W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Drodzy wierni, a liczba 40 jest święta, jak uczy święty Augustyn, doktor łaski. I nam jest wskazana jako objaw doskonałości i poświadczają to bardzo często Pisma Boże. Post tą liczbą jest uświęcony, jak dobrze o tym wiemy. Mojżesz 40 dni pościł, takoż i Eliasz. No i sam Pan nasz Jezus i Zbawiciel tę liczbę postu wypełnił. Przez Mojżesza okazany jest zakon. Tak dawniej się mówiło, na dzisiaj mówił Nowy i Stary Testament, dawniej się mówiło Nowy i Stary Zakon. A przez Eliasza oznaczeni są prorocy, a przez naszego Pana oznaczona jest Ewangelia. To też na górze Tabor, bo dzisiejsza Ewangelia tam się dzieje, trzech się ukazało: Mojżesz, Eliasz i nasz Pan, aby okazać uczniom i tym, którzy potem będą tę Ewangelię po całym świecie czytać, że pośród Mojżesza i Eliasza objawił się Pan Bóg, ponieważ zakon i prorocy mają wypełnienie w Ewangelii. Pan przyszedł zakon wypełnić, a proroctwa miały się ziścić w naszym Zbawicielu, który jest Mesjaszem wszystkich ludzi. A więc czy to w zakonie, czy u proroków, czy w Ewangelii liczba 40 odnosi się do postu. A wielki post, który właśnie przeżywamy, polega na wstrzymaniu się od niegodziwości i od uciech światowych. I na tym się post, jak mówi święty Augustyn, zasadza doskonały, abyśmy, jak idąc za słowami świętego Pawła do Tytusa, wyrzekłszy się bezbożności i żądz światowych, rozsądnie, sprawiedliwie i pobożnie żyli na tym świecie. Pościł Mojżesz, gdy miał wziąć zakon i prawo od Pana Boga, którymi ludzie mieli być prowadzeni po drogach sprawiedliwości i życia pobożnego. Mojżesz zatem na rozmowę z Panem Bogiem 40 dni się przygotowywał. Tak samoż i Eliasz, gdy miał Pana Boga widzieć i do naprawy religii żydowskiej skażonej bałwochwalstwem i zachwaszczonej przygotować się, także 40 dni postem zaprawiał swoje ciało, aby móc stanąć przed Bożym obliczem.
I my także pragniemy, aby Pan Bóg swój święty i nowy zakon nie na kamiennych tablicach, ale swój Nowy Testament zechciał w sercach naszych Duchem Świętym wyryć. I do tego właśnie 40-dniowym postem się przygotowujemy i chcemy naprawić nasze odstąpienie od Boga. I nie bądźmy jak owi Żydzi, którzy gdy Mojżesz modlił się za nich i przygotowywał, to oni powstali, jak mówi Pismo Święte, poczęli się bawić, pić, jeść i pokłonili się złotemu cielcowi. I popełnili bałwochwalstwo, straszny grzech, za który Pan Bóg bardzo się na nich rozgniewał. No i konsekwencje dobrze tego znamy. Tak będzie z nami, jeżeli my nie chcemy zadośćuczynić w tym świętym czasie za nasze grzechy popełnione, tylko będziemy jako winni ludzie albo jako poganie żyli tak jak do tej pory, bez żadnej poprawy. A jaką nagrodę apostoł przypisuje? I tak mówi dalej do owego Tytusa. Oczekując owej błogosławionej nadziei i objawienia się chwały wielkiego Boga i Zbawiciela naszego Jezusa Chrystusa. Ty więc świecie jakoby 40-dniowy post zachowujemy, gdy nasze życie jest prawe, a wstrzymujemy się od niegodziwości i od niedozwolonych uciech. A ponieważ i wstrzemięźliwość od rzeczy dozwolonych nie będzie bez nagrody, i oczekujemy owej błogosławionej nadziei objawienia się wielkiego Boga i Zbawiciela naszego. I niech nikt nie mówi, że duchowy post jest lepszy niż cielesny, bo nas jedzenie, jak apostoł mówi, Bogu nie zaleca. Post duchowy cielesnego nie psuje, a co jest duchowym postem, ale i też dobrze za grzechy ciało karać, aby grzechy nie wracały, zapobiegać. Nasz Zbawiciel nie duchowym postem pościł, ponieważ żadnych grzechów nie miał. Pościł postem cielesnym, ponieważ zadość uczynił właśnie za wszystkie grzechy, które my popełniliśmy. A gdy nasza nagroda się urzeczywistni, otrzymamy nagrodę po denarze. Jak to otrzymali owi robotnicy pracujący w winnicy. Umówili się z gospodarzem po denara za dzień. Jak mówi święty Augustyn, denar to od łacińskiego słowa deni, czyli po 10, to oznacza 10 asów. Jeśli tą liczbę 10 złączymy z 40, otrzymamy 50. To też tym wysiłkiem, jak uczy doktor Łaski, obchodzimy 40 dni przed Paschą, natomiast 50 dni radujemy się po Passze, ponieważ 40 i 10 daje 50 i tyle czasu oczekujemy na, a jest to oczekiwanie pełne radości, ponieważ my wiemy, że ten, który przyszedł, ten, który miał przyjść, już przyszedł i to jest Duch Święty, którego obchodzimy święto w dniu zesłania Ducha Świętego.
Drodzy wierni, w Suchy Piątek, który już był, jest już za nami, Kościół Święty Matka Nasza czyta nam Ewangelię Świętą o uzdrowieniu owego chorego, który leżał przy sadzawce Betesda. Wiemy, że tam leżało dużo tych chorych, bo w owym czasie dział się taki cud, że co jakiś czas archanioł Rafał zstępował i poruszała się woda. I kto pierwszy do sadzawki wtedy zstąpił, doznawał uzdrowienia, jakąkolwiek byłby niezdjęty chorobą. No i czytamy o owym chorym, że już wiele czekał. I kiedy Pan Bóg go pyta, to mówi, że nie mam człowieka, bo gdy ja chcę wejść, ktoś inny przede mną wchodzi i tak już mijają lata. I zobaczmy, że Pan nasz Jezus Chrystus zachował jedność tej tajemnicy sadzawki, ponieważ spośród wielu chorych, którzy tam leżeli, nie wszystkich uzdrowił, ale tylko tego jednego. Znalazł w latach jego liczbę choroby. Był bowiem złożony chorobą, jak mówi nam Ewangelia Świętego Jana, od lat 38. A nam, gdy chociaż trochę pocierpimy, to źle. A on 38 lat męczył się tą chorobą. Ponieważ ta liczba bardziej należy do choroby, jak mówi święty Augustyn, niż do zdrowia. Dlatego należy ją nieco bardziej wyłożyć. Wyjaśnimy, dlaczego więc liczba 38 bardziej należy do choroby, a nie do zdrowia. A więc jak w innym miejscu wykazał nasz Zbawiciel w rozmowach z faryzeuszami i uczonymi w piśmie, pełnią zakonu jest miłość. I do wypełnienia zakonu we wszystkich dziełach należy liczba 40. Natomiast ta pełnia zakonu, jaką jest miłość, wypełnia się w przykazaniu miłości, które jest podwójne. I dobrze je znamy. Przypomnijmy sobie. Będziesz miłował Pana Boga Twego ze wszystkiego serca Twego, ze wszystkiej duszy swojej, ze wszystkich myśli swoich. A drugie, podobne jest do pierwszego, będziesz miłował bliźniego swego jako siebie samego. I na tych dwóch przykazaniach całe prawo zawisło, które symbolizuje Mojżesz i prorocy, które symbolem jest Eliasz. Dlatego słusznie wdowa wrzuciła wszystko, co miała, to jest dwa pieniążki, do skarbony świątyni Boga. Słusznie właściciel gospody dał 2 denary owemu człowiekowi, który miał doglądać tego pobitego, którego on uratował. I słusznie nasz Zbawiciel 2 dni przebywał u Samarytan, aby ich właśnie w miłości Boga i bliźniego umocnić. I w owej podwójnej liczbie, która coś dobrego oznacza, szczególniej ukazuje się dwojaka nakazana miłość.
Jeśli więc liczba 40 oznacza pełnię zakonu i pełnię wszystkich przykazań, dlatego mówi święty Augustyn, pytając retorycznie, dlaczego się dziwisz, że ów człowiek 38 lat leżał udręczony tą chorobą, ponieważ mu brakowało owych dwóch. Zbawiciel to sugeruje, że musiał w tym nie domagać, a więc grzeszyć, skoro mu potem mówi, kiedy go spotyka ponownie po jakimś czasie, oto wyzdrowiałeś, nie grzesz już więcej, aby ci się co gorszego nie przydarzyło. Co wskazuje nam, jakie były źródła tej choroby. Po otrzymaniu łaski nie powinniśmy wracać do dawnych grzechów. W przeciwnym czasie czeka nas większa kara, bo Bóg, Pan Bóg nasz jest jak dobry lekarz. Jeśli środek słabszy nie działa, wówczas stosuje mocniejszy. A ponieważ narzędziem i wykonawcami kary są demony, które muszą słuchać Pana zastępów, to też Pan Bóg pozwala im dręczyć nas chorobami, aby nas przysposobić do nawrócenia, o ile nasza wola z pokorą przyjmie owe karanie ku poprawie. I widocznie taki stan duszy Pan Bóg nasz rozpoznał w owym chorym, że jego uzdrowił albo uwolnił od choroby. Jeśli by natomiast on dalej nosił bunt w sercu, to nie podszedłby do niego Pan. Cierpiałby dalej ku uciesze demonów, którzy cierpią udręczenie w piekle z wielkim buntem przeciwko woli Bożej. I gdyby on ten bunt, nasz Zbawiciel, odnalazł w duszy owego chorego, nie uzdrowiłby go. Demony chcą, abyśmy cierpieli tak jak oni i byli zbuntowani tak jak oni. Dlatego nas dręczą cierpieniem i nakłaniają do buntu. I byśmy na koniec skończyli tak jak oni, w wieczności piekła, wiecznie zbuntowani i wiecznie udręczeni. Natomiast ów człowiek widocznie skruszał w sercu swoim, skoro podszedł Pan do niego i uzdrowił go. Jeśli natomiast, moi drodzy, nas dotknie jakowa choroba, którą słusznie możemy także odczytywać jako karę za nasze grzechy, któreśmy popełnili wcześniej. Bo jest wszystko jedno jakie, ale każdy jakieś ma. To nie buntujmy się przeciwko opatrzności pańskiej i nie mówmy, czemu ja, bo za swoje grzechy słusznie cierpisz, a i tak jeszcze daleko mniej niż na to zasługujesz. Zmarnujesz wtedy okazję do swego uświęcenia i zadośćuczynienia za swoje grzechy.
Dlatego, moi drodzy, bierzmy przykład ze świętych pańskich. Czy ktoś z was potrafi wymienić chociażby jednego, który by nie cierpiał? Który święty w uciechach tego świata i w radościach życie pędził, a potem został wyniesiony do chwały ołtarzy? Nie masz takiego. Jeżeli Zbawiciel nasz cierpiał, cierpiała jego boska Matka Boleściwa, wszyscy apostołowie byli udręczeni i pozabijani w straszny sposób, z wyjątkiem Jana, ale jego życie dość było pełne udręczenia na wyspie Patmos i tak dalej. I potem, kogo by nie wymienić tutaj, ktokolwiek by nie przyszedł nam do głowy, to zawsze Pan Bóg doświadcza, ponieważ złoto się w ogniu próbuje. Jeżeli spotyka nas jakiekolwiek cierpienie albo udręczenie, to trzeba w sobie zmusić, stłumić odruch takiej skargi. Dlaczego ja? No za jeden grzech ciężki popełniony winien jesteś kary piekła ognistego. A jeśli Pan Bóg ci grzechy przebaczył, no to dalej trzeba jeszcze odpokutować za nie winy. No chyba że ktoś utrzymał odpust zupełny. Ale tego bez jakiegoś specjalnego światła Bożego wlanego do naszej duszy nigdy pewni być nie możemy. A więc zostaje nam albo czyściec na ziemi tu, albo czyściec na ziemi tam. I zgodna jest nauka wszystkich świętych, którzy na ten temat się wypowiadali, doktorów pańskich, że lepiej jest przyjąć cierpienie tu i oczyścić się i część winy na siebie wziąć, niż po drugiej stronie życia tam w czyśćcu sprawiedliwie oddać wszystko do ostatniego pieniążka. Bądźmy w tej materii, moi drodzy, pokorni i zmuszajmy się do pokory, ponieważ nasz rozum najczęściej dobrze rozpoznaje, tylko wola się buntuje. A trzeba siłą łaski właśnie, poprzez oświecony rozum, jak się sprawy rzeczywiście mają, z tym cierpieniem, bez którego nie można osiągnąć zbawienia, trzeba wolę przymuszać do posłuchu i ją wewnętrznie upokarzać. Na co niech ten Wielki Post i umartwienia wielkopostne nas przysposobią. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.